Hej, miło Cię widzieć. Cieszymy się, że zgodziłaś się z nami porozmawiać.
Was również, cześć.
Cześć. Mamy taki pomysł, żeby codziennie porozmawiać z jedną osobą w maju z kosmosu i akurat tak trafiło, że Ty jesteś pierwsza, więc jest to trochę próba z tego, jak to będzie wyglądało.
Wielka odpowiedzialność.
Wielka, olbrzymia, <laughs> olbrzymia, ale jednocześnie też chcemy z Tobą porozmawiać, bo masz takie jakby view na sektor kosmiczny, nie tylko polski, ale również zagraniczny. Pamiętam, jak się pierwszy raz spotkaliśmy, to już było kilka lat temu i wydaje nam się, że jesteś osobą, która jest bardzo doświadczona i właściwie pracująca tylko w tym sektorze, więc możesz nam <laughs> dużo powiedzieć i pomóc.
To prawda.
Pamiętasz początki, jak się znalazłaś w sektorze?
No, ja dość szybko się zdefiniowałam, że chcę w tym przemyśle kosmicznym pracować. To już było gdzieś tam w szóstej klasie podstawówki. <laughs> Więc wszystko, co robiłam, było konsekwentnym dążeniem do marzeń, no bo to były takie marzenia i dlatego myślę, że tak, znaczy to jest wszystko połączone, tak wiele można osiągnąć, jeżeli tą pracę się kocha, bo ona zabiera bardzo <laughs> dużo czasu, ale ten czas nigdy nie jest stracony, zawsze jest, szczególnie jak coś się zrobi fajnego, jak się coś wystrzeli, to zawsze jest wielka, ogromna satysfakcja i taki napęd, motor do robienia tego dalej.
Ja to super, znaczy w szóstej klasie już wiedziałaś, co chcesz robić. Ja do tej pory nie wiem, <laughs> więc jeszcze szukam ciągle.
A powiedz, bo nie wszyscy pewnie wiedzą, że ty już w tej chwili troszeczkę się oddaliłaś od polskiego kosmosu, że jesteś w tej chwili reprezentantem europejskiej branży kosmicznej. Co teraz robisz?
No tak.
Jaka była twoja droga do tego miejsca, w którym teraz jesteś?
No więc to już kilka lat wędrowałam poprzez Luksemburg, takie miejsce, powiedzmy, europejskiego New Space'u, czyli fajne fundusze, fajni inwestorzy, bardzo ryzykowne jak na kosmos, znaczy i ogólnie ryzykowne i ciekawe inwestycje. To środowisko było bardzo takie dynamiczne, wyzwaniowe, ale też ta atmosfera była super przyjacielska, więc tam pierwsze miejsce moje za granicą było jako prezesa takiej nowej spółki startupu, gdzie próbowaliśmy też jakieś fundusze zdobyć. Później ta spółka zmieniła trochę kierunek, więc ja musiałam przeskoczyć na kolejny kamyk. <laughs> No i tym kolejnym kamykiem okazała się bardzo fajna spółka w Brnie w Czechach, gdzie po prostu się zaskoczyłam tym, co da się robić u sąsiadów. No i w tej chwili
Czechy się nie kojarzą jako kosmiczna potęga.
ja myślę, że to tak, oni tak po cichu, po cichu, <laughs> a tu się dzieje. Jest trochę inaczej, tak. Jeżeli chodzi o to, jak to jest tutaj zorganizowane, no to zdecydowanie widać te różnice z Polską, ale no, ja zachęcam też polskie spółki do takiego przyjrzenia się, no bo zwykle nie mamy świadomości, że tyle się dzieje u sąsiada, a jesteśmy blisko, mamy podobną naturę, język jest podobny, więc naprawdę warto się przyjrzeć i gdzieś tam tą współpracę rozpocząć. Firma, w której ja teraz jestem, czyli SAB Aerospace, no to jest spółka córka firmy włoskiej. Mamy też Saaba w Polsce <laughs> i w Rumunii, gdzie ja w Polsce trochę też pomagam wejść na rynek polski jeszcze z tego byłego doświadczenia. I jeżeli chodzi o te projekty, które tutaj robimy, no to jesteśmy częścią takich dużych satelitów. Jest Plato, czyli misja naukowa, jest Roselle, czyli jeden z dodatkowych Sentineli do obserwacji Ziemi, jest Biomission, czyli projekt eksperymentów na Międzynarodową Stację Kosmiczną i parę rzeczy do Vegi i do rakiety Ariane 6. I tutaj mamy też halę, integrujemy satelity. Ostatnio właśnie w zeszłym tygodniu był start Vegi z naszym deployerem, dispenserem, czyli tym ostatnim stopniem, gdzie te satelity ja też przy okazji miałam szansę integrować parę miesięcy temu, więc no myślę, że to jest fajna przygoda i fajne miejsce i jestem mile zaskoczona. A jeszcze fajnie jest, jak są spotkania po czesku, więc mogę jeszcze się pośmiać.
No, podobno Czesi też tak, to Paweł pracował w Czechach długo, bo Czesi też się śmieją z polskiego podobno.
Tak, oni też, także mamy wspólną zabawę.
Szczególnie z niektórych słów.
Dokładnie, my też mamy dokładnie to samo.
Tak. Powiedz mi, a jak sobie myślisz cały rynek kosmiczny, to jak sobie patrzysz na taki kierunek, w którym to podąża, to jak to będzie wyglądało za 5, 10, 15 lat?
No ja myślę, że to jest akurat <laughs> branża, gdzie planujemy długoterminowo i planują to już takie poważne instytucje, więc czasami jak się rozmawia z kimś, kto nie jest z tej branży i się mówi, że polecimy na Marsa, to nie wierzę, ja mówię, no tak, ale to jest zapisane w strategiach, to jest zapisane w krajowych strategiach największych agencji, no to nie sądzę, żeby tak sobie dla żartów to wpisali. <laughs> Więc myślę, że bardziej się wyjaskrawi ten sektor new space'owy, prywatny. Widzę, że coraz więcej firm zaczyna podejmować to ryzyko. Trochę odchodzimy od takiego tradycyjnego space'u, ale wciąż trzeba pamiętać o tym, że trzeba mieć dużo pokory. To jest jednak rocket science i o czym przekonują się właśnie spółki, które tak powiedzmy dziarsko wchodzą na ten rynek, zaczynają, a jeżeli chodzi o wystrzelenie satelity, to się później okazuje, że nie wszystko idzie tak, jak było to na Ziemi. Więc no, dynamika na pewno jest duża, dużo sukcesów i dużo porażek, no ale to wiadomo, dużo będziemy się uczyć. I myślę też, że agencje kosmiczne, no jest to też taka branża pełna dużej inercji ze względu na to, że te fundusze są publiczne, że największe projekty no, nijak nie są komercyjne. Powiedzmy gdzieś tam te segmenty usług, komunikacji, obserwacji, które są komercyjne, mamy dużo takich mniejszych satelitów, no to oczywiście to już o czym świadczy, ale dalej największe misje też no dalej są finansowane z funduszy publicznych, dlatego jest duża ostrożność, ale myślę, że to idzie w dobrym kierunku i ja jestem pełna takiej dobrej nadziei, bo też uważam, że ten sektor, też mieliśmy tutaj COVID-a i tak dalej, no jak widać nie został tak bardzo dotknięty. Może zostanie dotknięty w kolejnych latach, jak będziemy planować te budżety, ale no, praca była i te spółki, znaczy nie było tej pracy mniej, było tylko więcej, były jakieś trudności, ale widać, że to jest ważne, że ten sektor jest ważny globalnie i na pewno nawet w takich krytycznych czasach wiemy, że nie porzucimy tego co robimy, no bo gdzieś ten cel jest dalej wyżej.
A mówisz o tym, że jest ważna rola tych agencji kosmicznych. No a przecież
Znaczy ogólnie tego sektora widzimy, że to no my z tego korzystamy, ma to ogromny potencjał, nie tylko jeżeli chodzi o...
w Czechach takiej agencji nie ma, przynajmniej w takim rozumieniu, jaki znamy w Polsce. Czy to przeszkadza w rozwoju rynku w Czechach?
Że nie ma agencji takiej państwowej?
Nie ma agencji kosmicznej, tak.
Nie, absolutnie nie przeszkadza. Myślę, że to znaczy w jaki sposób to jest zorganizowane i jaka jest rola agencji, tak? Jeżeli te potrzeby są zaspokojone przez inne podmioty, jest delegacja, tak? Jest ministerstwo, akurat tutaj jest Ministerstwo Transportu, no to ja przynajmniej tu nie widzę takiego problemu czy potrzeby, że jest ta agencja. No na pewno tutaj też jest mniej podmiotów. Nie ma tak jak w Polsce kilkuset mniejszych. Jest parę większych, parę mniejszych, więc nie ma też takiego organizowania i no nie wiem, rozdrabniania się czy potrzeby takiej większej organizacji. No na pewno też mają, muszą też mieć jakiś tam swój program, muszą wiedzieć, w co jednak te pieniądze inwestować, ale większa jest synergia, przez to, że jest mniej podmiotów, jest bliższy kontakt i większa synergia z przemysłem.
Składka nie jest dużo mniejsza niż Polska.
Nie jest, bo i działa to tak, że jeżeli spółka przychodzi i ma konkretny plan na projekt i jest w stanie udowodnić, że da radę ten projekt zrealizować, to fundusze się znajdują. Czyli wysokość składki jest tak jakby znaczy kierowana przez podmioty, czyli to, co trzeba, to się wyłoży.
Inna, tak wracając do początku naszego pytania, to znaczy do twojego początku drogi z sektorem, my, jak wiesz, już mamy u nas w ARPie Kosmiczny Maj i próbujemy ludzi zachęcić do tego, żeby wchodzili w ten, młodych ludzi, żeby wchodzili w ten sektor, a nie tylko młodych, także inżynierów, którzy są gdzieś tam na rozstaju, zastanawiają się, co robić dalej. Jak ty byś miała powiedzieć coś pozytywnego o branży i zachęcić ludzi, to co byś powiedziała? Jak byś to
Bardzo, bardzo myślę, że miałabym problem, żeby powiedzieć coś negatywnego, a pozytywnego to <laughs> no myślę, że przede wszystkim to jest ciekawe środowisko. To jest, patrząc nawet, znaczy no jest dużo rzeczy, ale spróbuję wybrać kilka. Patrząc nawet na atmosferę w takich firmach i w ogóle w space, no my pracujemy blisko takich abstrakcji, blisko marzeń, blisko, no jesteśmy takimi, nie wiem, romantykami, inżynierami <laughs> trochę, więc myślę, że to i jak się to, znaczy jak to przyciąga tych ludzi z pasją, no to atmosfera w pracy jest zupełnie inna. To jest jedna taka kwestia. Kolejne kwestie są takie, że to jest ciekawe, po prostu no, bardzo dużo nowych rzeczy. Tu nie ma powtarzalności, nie ma, znaczy ktoś jak lubi stabilność, to <laughs> może jakiś Airbus, jakaś duża spółka, to tam jest stabilnie. Natomiast w mniejszych, no to też jest wyzwanie, no bo człowiek się musi uczyć cały czas czegoś nowego, ale no to nie robi, ta praca nie jest nudna. A taką wisienką na torcie, no to jest ta świadomość, że coś, nad czym się pracowało, lata gdzieś w kosmosie. Myślę, że to jest chyba taki największy driver do tego.
Super. Słuchaj, dziękujemy Ci bardzo za poświęcony czas. Pozdrawiamy Brno. Mamy nadzieję.
A czy znasz już jakieś słowa po czesku?
Dzięki. No, trochę znam. <laughs> Jako że to jest kawa i ten, no to mogę powiedzieć dobre rano.
Super.
Super. Dziękujemy Ci bardzo, pozdrawiamy, trzymaj się i do zobaczenia kiedyś nieterminowo pewnie.
<laughs> Trzymajcie się.
Hej, hej.
Pozdrawiam, na razie.
Dziękujemy, hej.